Cześć, witajcie na kanale Tarot sześć. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie. E, powiem szczerze, nie określę teraz tematu. Zobaczę, co mi wyjdzie w praniu, co poczuję. Na pewno będzie to takie czytanie typowo relacyjne. W temacie pewno będziecie widzieli, ale tak nie wiem, jakoś inaczej chyba to chcę zrobić, tak jak mnie po prostu poniesie. Do wyboru będą dzisiaj dwie grupy, tak czuję, tak energetycznie to czuję, żeby siebie znowu nie obciążać za bardzo. E, zresztą e, myślę, że to będzie lepsze. I teraz tak, jeżeli chodzi o energetykę, jest różna. Powiedziałabym, że dużo rzeczy się tu mogło uwolnić albo jest w trakcie uwalniania i gdzieś tam możesz czuć się lżej. To jest związane, nie wiem, nawet z energią ojca, energią męską w tobie, to coś do przerobienia tutaj. Co ewentualnie uwalniasz, uwolniłaś, bądź z jego rodziną nawet, może tak być, powiem szczerze, bądź z tym mężczyzną, no jeżeli tutaj masz, wiem, że bądź, bądź, ale to wszystko, co tutaj mówię, czuję, żeby to powiedzieć, bo może akurat to będzie, nie wiem, jakiś pstryczek, może jakiś puzzle w swojej układance, tak poczułam, tak zrobiłam. E, także ta energetyka jest różna, mm, a propos tego, ale nie wiem, czy Ty się z czymś tu nie blokujesz też troszeczkę i, i tutaj e, może bardzo mocno przychodzić coś takiego właśnie, nie wiem, albo się już tu sparzyłam, przejechałam może z czymś. E, I pytanie teraz, czy nie robisz za dużo dla dobra innych, nie? To tak zwróć na to tutaj ewentualnie uwagę w ogóle w całej tej jakiejś, nie wiem, nawet decyzyjności, która tutaj przyjdzie do Ciebie, <laughs> zapuka do drzwi. E, ile robisz po prostu dla siebie. Mm. Ja bym nawet tutaj stosowała takie ćwiczenie, a propos nawet takiego wejścia, powiedzmy, w, w tą energię taką swoją, ukłon dla serca. To się robi w ten sposób, że składasz po prostu ręce tak trochę jak amen, ale to nie jest amen, tak prosto to dajesz. I tak jakby schylasz głowę całą właśnie i tak tymi rękoma w kierunku tego serca, nie? Tak jakbyś, nie wiem, błogosławiła to serce, tak po prostu intuicyjnie to zrób, jak czujesz. To może bardzo fajnie też tak połączyć Ciebie właśnie z tą energetyką tutaj. Ja myślę, że ta energia jest bardzo ważna, szczególnie właśnie te decyzje właśnie z tej, z tej strony, nie z głowy, bo głowa może Ciebie trochę gdzieś tam podblokować. Oczywiście będzie tutaj wychodzić jakaś część, która Cię będzie chroniła, to też nie jest złe, ale mm, nie wiem, jakby może bardziej jest potrzeba jakiejś takiej większej spójności z tym sercem i to tak bardzo tutaj czuję, szczególnie właśnie przy czymś takim, że nie wiem, może za bardzo ten rozum gdzieś tam wchodzi, nie? Albo czasami nawet może jestem zła, że nie potrafię inaczej. Nie bądź na siebie zła, nie oceniaj siebie, czy też nie bądź na siebie zły, nie oceniaj siebie, bo robisz tak po prostu, no bo gdzieś tam jest to jakaś część twojej historii, tak? I dotyka ciebie widocznie jeszcze w jakieś emocje, coś tutaj takiego się pojawia, więc to, to jest dosyć istotna kwestia. Jeżeli chcielibyście popracować nad uwalnianiem, czy programów, czy jakichś lęków, czy po prostu nawet tej pracy z traumą, wyzbycia się czegoś, może jakiegoś bagażu, nie wiem, otworzenia się zupełnie na coś innego w swoim życiu, zapraszam jak najbardziej, kocham tą <laughs> pracę, po prostu to jest coś cudownego. E, widzę, jak, jak działa, jak, jak pomaga i, i polecam z całego serca, także zapraszam.
E, czasami nawet coś może nie być po prostu Twoje. I tyle. A Ty nawet o tym nie wiesz. No i po to jest ta praca. Także zapraszam. Mm. Zaczynamy sobie od grupy pierwszej, czyli pisaka. Tu będzie grupa druga. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie w tej energetyce, co nam się tu pokaże. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli czujesz, że emocjonalnie jesteś rozdarta, rozdarty, nie polecam wchodzenia w taroty, powiem szczerze. No chyba że czujesz, że nie wiem, coś tam usłyszysz dla siebie, albo to jest jakaś rada dla Ciebie na przykład, ale nie wchodziłabym wtedy, nie wiem, w czytanie bardzo emocjonalne, żeby nie rozbić siebie, dobra? Dbajcie o siebie też, o Waszą energię, bo, no bo to też jest istotne, tak? A, a pewne informacje czasami no, mogą też gdzieś tam i wpływać bardzo mocno na stany emocjonalne, nie? Dlatego ważna jest tutaj ta równowaga. Rób to oczywiście no, w zgodzie ze sobą, tak? I dla swojego dobra, ale nie wszystkie informacje są na różne stany emocjonalne, tak bym powiedziała. Nie? To jest niesamowicie istotne, nawet nie wiesz, jak, jak to jest ważne. Dobra. Pierwsza grupa, druga grupa. Nie wiem, czemu mam ochotę tu powiedzieć pocałunek, ale nie wiem, czy to nie jest coś z przeszłości, po prostu, co bardzo <laughs> mocno tutaj wychodzi. E, powiem szczerze, czuję się tu bardzo mocno zdezorientowana. Tu może być jakaś taka kropka, nie? Tak naprawdę w całej tej sytuacji, albo jest to wstrzymane po prostu. Tutaj na pewno intencja osoby, która wybrała tą grupę, jest taka, żeby może coś uwolnić, wyzbyć się, pozbyć się. Mm, tutaj pracujesz nad sobą, ja bym powiedziała nawet. Możesz nawet szukać tutaj jakichś innych rozwiązań, żeby tylko poczuć się nawet lżej sama ze sobą, albo coś nagle tu może do Ciebie przyjść. E, kochani, tutaj dla wielu z Was polecam neurografikę. Nie wiem dlaczego, ale czuję tu mocno w tej grupie. Jeżeli czegoś poszukujesz, może to jest właśnie jakaś taka odpowiedź dla Ciebie. E, więc może być to bardzo fajne, tylko też zwróć uwagę kto, co, jak, gdzie, bo no wiadomo, no, żeby ta osoba faktycznie tutaj, nie wiem, brała udział w tym szkoleniu osoby, która gdzieś tam to tworzyła, robiła, e, żeby ta wiedza była, wiecie o co chodzi, taka od A do Z, chyba że ma taką wiedzę, no to spoko, ale tutaj zwrócić na to też uwagę, ok? E, jeżeli chcecie iść w coś takiego, to może być jakaś stara sprawa, ta relacja może być bardzo stara, mimo wszystko ta osoba porusza Twoje serce. Możesz sobie mówić, co chcesz, ale nie oszukasz tutaj siebie. Bardzo mocno działasz taką swoją sensualnością, swoją taką kobiecością na tą osobę, mimo że Ty możesz tego nie widzieć w sobie na przykład, ale ta osoba to widzi w Tobie. Ewidentnie będzie Ci to pokazała. Ona generalnie dla mnie jest zachwycona, ale Ty jesteś bardzo mocno, tu jest mur u Ciebie, jakaś taka brama, powiedziałabym, przed tą osobą. Nie dziwię się. Ona może Cię też tu podglądać bardzo mocno, tak naprawdę jakoś tak znienacka, nie wiem, albo interesować się Tobą nawet. Okej. Mm. Mhm. Bo tu jest jakieś takie otwarcie, w ogóle bardzo duże zainteresowanie Twoją kobiecością, ale ta osoba jak dla mnie może być w takim żółwim tempie bardzo.
No, w takim żółwym, żółwim tempie, ale ja nie wiem też, czy ona nie jest albo od Ciebie młodsza, albo mniej dojrzała, coś takiego tutaj jest, tylko że tu jest potrzeba dużej cierpliwości. Jest pod spodem, powiedziałabym, ten taki jakiś potencjał, czy nawet samo to, że przyciągasz mnie, nie? No, to tu jest. Bardzo mocne, ale bardzo w jakimś takim tempie zwolnionym. Na pewno Twoja kobiecość tutaj działa, tylko tutaj ta osoba może mieć czas też na wszystko, nie? Albo jest coś po prostu takim slow motion, wręcz bym powiedziała, w stosunku co do Ciebie. Ale Twoja kobiecość jest tu <laughs> bardzo mocno pokazana. Tylko mówię, czuję jakiś mur między Wami tutaj tak naprawdę. Może to być nawet mur w komunikacji, nie? E, tylko że wiesz co, e, tutaj dla tych, którzy mm, mogli wchodzić, jakby kobiet, które mogły wchodzić w energię męską tym działaniem, nie rób tego, to Ci powiem, nie rób tego. I e, jeszcze jedna ważna rzecz, cokolwiek usłyszysz, no to tutaj jakby mm, nie wykonuj pracy za kogoś. To będzie dla naprawdę nielicznych to, co powiedziałam. Okej. Ale tu się ta osoba troszeczkę wycofa emocjonalnie i coś ją pokona, powiedziałabym. Będzie bardzo mocno wchodziła tutaj w takie rozważania. Trochę może być jakaś samoobrona, e, jakieś roszczenia też mam takie poczucie. To się w ogóle wydarzy, o to mi chodzi bardziej, nie? E, I tutaj, mm, nie wiem, no trochę może będzie chciała więcej dla siebie, mm, ale to jakby trochę mi się kojarzy i w ogóle wchodzi w jakąś taką energię klapy tak naprawdę, nie? No tutaj powiedziałabym, ona chyba próbuje jakiegoś takiego, albo ty w ogóle jesteś takim kimś, kto daje bardzo dużo takiej bryzy w życie tej osoby, nie? Takiego czegoś przyjemnego. On generalnie może mieć poczucie, że tutaj między wami jest coś na zasadzie właśnie, nie wiem, kurczę, albo to było wcześniej już spisane, tylko nie wiem, czy on jest na takim rozwoju duchowym tutaj ta osoba, ale gdzieś tam mm, coś ciągnie tutaj, nie? Może ona ci chce pomagać jakoś ta osoba tak naprawdę też. Bo z jakiejś przyjaźni tu gdzieś na ten moment wychodzi takiej energii, ale mówię Ci, nie wyręczaj, nie? Pozwól być mężczyzną. Tutaj bardzo mocno to czuję. Okej. Mm. Tylko ta osoba, wiecie co, mm, czasami zbyt lekkomyślnie może podchodzić też do pewnych rzeczy, jak dla mnie. E, I tutaj nie wiem, czy nie jest leniwa, jeżeli chodzi o zdanie sobie spraw z, nie wiem, pewnych uczuć, czy rzeczy, które tutaj wychodzą, albo ta osoba jest po prostu gdzieś tam wewnętrznie nie do końca dojrzała uczuciowo, powiem Wam szczerze. Bo tu jest, może być nawet coś takiego, właśnie cały czas mi przychodzi, to oglądam Cię z daleka.
Jak dla mnie, no, no tu jest trochę takie niedojrzałość jakaś jest, powiem szczerze. Może, nie wiem, wchodzi w jakąś, jakiś racjonalizm, może sobie myśli tutaj, że to jest pod kątem jakiegoś racjonalizmu. Taka co do tych uczuć, to nie bardzo bym powiedziała, że jest to takie wychylające się tu, nie? E, tutaj tak naprawdę zdaję sobie sprawę z pewnych rzeczy. Nie wiem, może być tak, że ta osoba kogoś ma tutaj. Jeżeli nie ma, no to po prostu jest coś takiego jakby, gdzie wiem, nie wiem, może ty masz kogoś. Jest jakaś blokada, powiedziałabym, w postaci tego, że zdaję sobie sprawę z rzeczy, które tutaj są. Coś jest bardziej na horyzoncie, na zasadzie może nawet duchowego uczucia, tak, że ja się czuję przy tobie spełniony, nie? Ale tutaj nie wiem, może bardziej staram się skupiać na jakiejś pracy, czegoś mi przez to brakuje, e, staram się wyrównać tutaj, ale no nie wiem, czy tutaj jest aż taka równowaga. Bardzo, powiem szczerze, duże zaburzenie tutaj jest z poziomu uczuć względem Ciebie i bardzo duża lekkomyślność tutaj jest też. A propos nawet jakichś celów czy zdecydowania, powiem Wam szczerze, duży bałagan tutaj odczuwam u tej osoby w stosunku co, co do Ciebie. No, bardzo duży bałagan. Ona próbuje uciekać w pracy może i... Jeżeli chodzi o emocje, jakie tutaj ma, no to powiem Ci tak, na pewno jest jakaś taka przychylność w stosunku co do Ciebie, bo bardzo dużo dajesz satysfakcji, realizacji, spełnienia, siły w ogóle tej osobie. Ona czuje się taka, nie wiem, przy Tobie bym mogła skoczyć po prostu, mam ochotę powiedzieć w ogień, nie wiem <laughs> dlaczego, chociaż tutaj tego nie ma, no bo z poziomu uczuć jest jakaś niedojrzałość, powiedziałam, trochę Piotruś Pan może mi tu wyskakuje, ale mm, jest tu duże zdezorientowanie z tym wszystkim. Skołowanie wręcz bym powiedziała. Bo tu jest tak bardzo miłych dużo rzeczy, szczególnie z poziomu emocji, nie? I takiego czegoś, że nie wiem, ty może nawet sprawiasz, że mi się te skrzydła otwierają, nie? Ale ja jestem skołowany tym wszystkim gdzieś tam pod spodem. To tak trochę jak, nie wiem, wiecie, czasami macie coś takiego, że dowiecie się o czymś fajnym, że nie wiem, jest jakiś wyjazd, na który czekałeś, nie? I tak super fajnie czujesz tą energię, nie? I ta osoba tak ma. Ale jakby zdajesz sobie sprawę, nie wiem, że jeszcze jest pół roku do tego, nie? Więc ta energia ci może spaść i czujesz się wtedy skołowany, bo mierzysz się z tą rzeczywistością, że jutro jest jutro i musisz iść do roboty, na przykład, wiecie, o co chodzi. Więc to jest trochę taka energia, nie? A propos e, po prostu tej, tej sytuacji całej. Co ta osoba chciałaby ci powiedzieć? Listopad. Nie wiem, co znowu tu z tym listopadem, czy co tu się mogło wydarzyć, może strach jakiś się pojawił, coś jest, jakiś stop. Jest to związane gdzieś tam z tym bezpieczeństwem, bądź też niebezpieczeństwem. Czy jeszcze warto zaczynać od zera, nawet bym powiedziała. Podziwiam Cię za Twoją inteligencję, na pewno, tego jest za dużo, a co jeśli nagle Ci się znudzi? Tu może być jakaś taka obawa, bym powiedziała, ale dla mnie ta osoba jest niepewna, jeżeli mam być z Wami szczera, kochani. Pamiętajcie, liczy się to, co jest tu i teraz, z czym przychodzi faktycznie. Wy możecie usłyszeć tutaj coś, ale pamiętajcie po pierwsze, że to są czytania ogólne, po drugie po prostu mm, moja energia, nie?
Nie wchodzę w męskie. No chyba, żeby wyrównać coś w swoim życiu, tak działać w pracy, no wiadomo, wtedy to męskie jest potrzebne też, tak? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, żeby to było. Ale zwróćcie na to po prostu tutaj uwagę. Dajcie mi znać, jak to z Wami rezonowało, poprzez łapkę w górę, czy też komentarz. Ale wiecie co, dajcie mi jeszcze chwileczkę. Zapytam o radę, ale od osoby zmarłej. Co ona by nam tu powiedziała? Nie wiem, może nawet od rodu? Co ród by Wam powiedział odnośnie tej relacji tej osoby? Podążaj za głosem intuicji. I powiem Wam szczerze, energia się zmienia. No ja myślę, że tu tak, tu może być bardzo duża zmienność, szczególnie, że tu coś jest tak jakby, co może się pokazać, takiego, nie wiem, że coś Ci się odpali, coś się pokaże, może to jest coś do przerobienia, ale podążaj w całej tej sytuacji, w ogóle w relacji z tą osobą za głosem intuicji, bo to jest bardzo tutaj istotna kwestia. No. Kochani, ja bym powiedziała, że tu jest takie trochę zagubienie, nie? E, tutaj nawet powiedziałabym, że jest coś takiego, albo Ty się rozczarowałaś, albo jest jakieś rozczarowanie po prostu w tej energetyce, bo może spodziewałaś się zupełnie czegoś innego tutaj, nie? A coś innego przyszło. Może za mało tutaj było właśnie czegoś, a chciałaś czegoś powiedzmy tutaj więcej. I różnie możesz widzieć tą relację, albo na różne sposoby, zależy, nie wiem, nawet od Twojego dnia powiedziałabym, od tego, co puścisz, co uwolnisz, co przyjdzie, co poczujesz, może co się dowiesz. Tutaj jest, powiedziałabym, bardzo duża róż-, różnorodność taka e, w ogóle, szczególnie kobieta może bardzo być tutaj taka mm, uparta w stosunku co do tego mężczyzny, ale to jakby tutaj wiąże się z tymi wcześniejszymi doświadczeniami, które były, albo może brakiem wiary nawet tutaj w coś, nie? E, albo zanikiem jego męskości, nie wiem dlaczego mam ochotę to powiedzieć, ale mówię to. E, także tutaj może być po prostu różnie, coś na pewno jest tu niewykorzystane, na pewno ta osoba widzi to Twoje piękno, ten Twój wdzięk, ale też jest bardzo uparta, powiem Wam szczerze. Może czasami nie chcieć widzieć pewnych rzeczy, albo blokować tutaj pewne, e, powiedzmy, kwestie, mimo że gdzieś tam ta Twoja kobiecość, ona jest widoczna dla tej osoby, ale jest tu duży jakiś opór, albo ta osoba nawet ma takie poczucie, że coś gdzieś tutaj jest, e, tak naprawdę w tej energetyce, nie? Między Wami takiego właśnie związanego z tym uporem. E, ona może też mieć takie właśnie pytanie teraz, czy Ty nie za bardzo matkowałaś może tej osobie, albo Cię tak widzi gdzieś tam, jakbyś była bardziej dojrzała, dojrzalsza, e, tutaj, albo może jakieś rzeczy za tą osobę chciałaś wykonywać, robić, nie wiem o co chodzi, ale czuję troszeczkę tak, e, tutaj tą, tą energię, chociaż też to dobro, to ciepło Twoje ta osoba czuje, ale jak dla mnie ona idzie bardzo mocno tutaj z poziomu rozumu i taka może być właśnie dość powściągliwa w pewnych ruchach, kwestiach, trochę tak jakby była zajęta jak dla mnie tutaj totalnie swoim życiem, chociaż gdzieś tam Cię widzi, czasem pomyśli, tak bym nawet powiedziała. Nie wiem, jak to z Tobą nie rezonuje, może to nie jest dla Ciebie. Albo ego Ci tutaj też może wypierać pewne rzeczy, może ta złość do tej osoby, bo ona tutaj gdzieś nadal jeszcze jest, ja bym powiedziała, no i może masz prawo do niej, po prostu tak. Słuchaj, wszystko, co czujesz, czujesz, jest całkowicie naturalne, myślę, w tej energetyce tak naprawdę.
Um, ale wiesz co, ja bym tutaj uważała też coś u Ciebie z tym obwinianiem. To nie wiem, zwróć na to uwagę, dobra? Bo może to nie tyczy się serio tak odnośnie tej osoby, ale jest coś pod spodem głębszego tutaj w tej sytuacji, bo może straciłaś tutaj gdzieś grunt pod nogami. Jeżeli chcesz wspólnie popracować, zapraszam, może posłuchaj początku, ale tutaj jest coś, czego możesz nie widzieć. Na pewno ta relacja wprowadziła jakieś takie piękno w ogóle w Twoje życie. Jest tu coś wyjątkowego, powiedziałabym, w tej relacji, powiem Wam szczerze. Ona mogła dać spokój, ale mam poczucie, jakby ta kobieta była odwrócona gdzieś tam od tego mężczyzny, nie? Tylko że mówię, tutaj jest coś takiego, że czegoś mogło zabraknąć albo jest problem w ogóle w tej komunikacji tutaj, tak jakby, nie wiem. Bardziej w gestach możecie widzieć pewne rzeczy niż w słowach. Nawet w gestach w postaci na internetach gdzieś się widzimy. Może coś tu jest nawet podstępnie robione na tych internetach, <laughs> dodawane jakoś. Nie wiem dlaczego tak to poczułam, powiem szczerze. Mm. Okej. Tu jest bardzo rozważnie tak naprawdę, mimo że, wiecie co, tutaj jakaś taka wrażliwość może się odpalać na Ciebie, nie? Tu jest to przyciąganie, on, ta osoba może widzieć to, wow, jak na Ciebie patrzy gdzieś, nie? Tylko że tutaj ona może być dość powściągliwa, bo e, coś tu, nie wiem, przepraszam, że to powiem, ale mi to przychodzi, gra nie warta świeczki. Może ma takie poczucie, że coś tu jest gdzieś jeszcze pod spodem, niewyjaśnione, zakamuflowane, może ty kogoś masz na odległości. Tutaj różne rzeczy mogą wchodzić w grę. Tu nie chodzi o to, że ty nie jesteś wartościowa dla tej osoby, bo jesteś. Nawet powiedziałam, że tu wychodzi jakiś taki pełny zachwyt, jak tam patrzy, podziwia, ale jest po prostu też druga strona, bardzo dominująca z poziomu umysłu, która po prostu jakby nie pozwala się ruszyć tej osobie, nawet bym powiedziała. Ona też gdzieś pod spodem ma bardzo dużą tutaj dozę takiego racjonalizmu, który będzie bardzo mocno wychodził, nie? Ale coś tu jest, urodziło się coś gdzieś tam, tylko jestem świadomy, świadoma tego, co tu jest, jak to wygląda tak naprawdę, nie? E, tutaj bardzo głęboko pójdzie coś, powiem szczerze, ale to z poziomu tak, nie wiem, ta osoba może mieć, będzie miała coś takiego, jeżeli chodzi w ogóle tutaj o Ciebie, że będzie widziała tak jakby, wiecie, dmuchać w kaszę to ty se tu nie dasz. Będzie cię widziała bardzo tak poważnie, bardzo głębokiego coś tu się może też odpalić, powiedziałam, z poziomu takiej nawet samej duchowości. Oczywiście wiadomo, no, każdy inaczej widzi duchowość i postrzega pewne rzeczy. Na pewno powiedziałabym, że będzie widziała ta osoba też to w taki sposób, że mm, ty jesteś bardzo rozważna, racjonalna, nawet nie wiem, czy nie taka odcięta od tej osoby trochę, jak dla mnie. Tu będzie ta pasja i fascynacja i ten podziw taki co do Twojej osoby, ale też zdanie sobie sprawy, jak to tu wygląda z Twojej perspektywy, z Twojej strony w stosunku co do tej strony.
Może nawet, no, właśnie nie wiem, czemu roszczeniowość, no bo ta osoba ma takie poczucie, że ty tak masz, ale ona to może widzieć ze swojej po prostu perspektywy. Mężczyźni bardzo często inaczej trochę nas widzą, nie? Nasze emocje nawet, czy stosunek. Oczywiście nie mówię tutaj, bo są mężczyźni też bardzo wrażliwi, tak? Ale no różne jest postrzeganie tutaj tych dwóch stron. Więc ja bym powiedziała, że może tutaj z takim większym spokojem Ciebie też widzieć, że jesteś może bardziej wyrównana, czy tak nawet z poziomu tej twojej stabilizacji, jakaś taka większa, znaczy no nie wiem, nie chcę też tak, żebyście się nie obrazili, nie? Mądrość tutaj przychodzi, nie? Widzicie jako tą mądrą kobietę, ale taką powiedziałabym, no, <sighs> taką szefową nawet, <laughs> z tym autorytetem. Będzie widzieć, bo widzicie, bardziej chodzi mi o tą przyszłość, nie? Okej. Mm. Momencik. No tu on czuje jakąś radość tak naprawdę, powiem szczerze. Stara się być asertywny po prostu w tym wszystkim i e, bardziej powiedziałabym, że raczej stara się skupiać na swoich finansach. Ale, ale na pewno wprowadzasz dużą radość i takie zamieszanie trochę, powiedziałabym, w życie tej osoby, mimo że może tutaj pokazywać sobie, że tego nie widzi, nie? Że robi dalej swoje. Okej. W tym swoim życiu, nie wiem, pracy. Okej. Ale on jest zazdrosny o ciebie. Ciekawy bardzo ciebie. Może wyczekiwać też na różne rzeczy, ale tu jest zazdrość, kochani. Tutaj jest zazdrość. E, tu jest duża empatia, jak najbardziej. Tu w ogóle platoniczna miłość nam się pokazała. Tu może być coś takiego, ale to jest właśnie takie w ukryciu, powiedziałabym bardziej. Nie sam sobie coś tu odczuwam, stąd może też ta zazdrość, ale, ale jakiś taki przychylny jest tobie, przychylna ta osoba, nie? Taka, no, jakby coś się otworzyło w tym sercu gdzieś, ale mam świadomość tego, jak to wszystko wygląda. Zdaj sobie po prostu z tego sprawę. Ale tu jest miłość, kochani. Powiedziałabym, że jest. I też tak możesz dawać takie poczucie spełnienia, ale wszystko w wstrzymaniu, bo on to obserwuje. Tu jest bardzo w ogóle duży sentyment też do tej relacji. Uczucie jest, powiedziałabym. Nawet tak dajesz takie poczucie spokoju. Tutaj nie chodzi tylko o kwestie takie nawet, powiedziałabym, typowo uczuciowe, ale o to, że, że ta osoba gdzieś tu czuje się po prostu dobrze. Tylko to jest ukryte wszystko bardzo mocno.
Na pewno podobasz się też bardzo. To, to tutaj wchodzi bardzo mocno, ale to jest w ogóle wszystko takie bardzo poukrywane. Tutaj trochę, no mówię, takie, wiecie, to, to właśnie wszystko się rodzi do życia, nie? Jak w lato, to tak tu się coś rodzi. Tak powiedziałabym w tym sercu, tylko to jest tak w takiej obserwacji, takim raczej bez ruchu, jak już to z takim dystansem powiedziałabym, nie? W tym, e, tak, no to jest takie bardziej, tylko że tu może się bać, nie wiem, coś powiedzieć, zrobić, no bo raczej może być coś właśnie tutaj z tą obawą jakąś a propos zadziałania, czy zrobienia tutaj czegokolwiek, jest coś takiego, nie? Ty dajesz bardzo dużo poczucia bezpieczeństwa emocjonalnego, w ogóle wy się bardzo mocno robi, rozumiecie bez słów, nawet tak bym powiedziała tutaj. No tu jest miłość duchowa, powiem Wam szczerze, jak dla mnie. E, tylko <laughs> pamiętaj, że są czytania ogólne, tak, więc też zwróć na to uwagę. E, sama, sam widzisz, co wypadło, także nie jest to żadna bajera mm, w związku z tym czytaniem akurat z tą grupą. Ale jest to w takiej obserwacji jak dla mnie, no. Nie do końca byłabym, wszystko to, co się dzieje, tak jakoś na zapleczu tej osoby bardziej bym powiedziała. Tutaj może być nawet nie do końca szczera z tym, ze swoim szczęściem w ogóle. Bo, bo biorę więcej. Bo może i byłaby tu jakaś porażka, a jednak patrzy tutaj na te, hmm, powiedziałabym, że korzyści trochę w swoim życiu takim, nie? Stąd może też jakaś wycofka tutaj. Dobra. Patrz na realia, co ta osoba da, z czym przyjdzie, co zrobi. Jeżeli nie zrobi, ok. Dobra. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Ok. Przechodzę wewnętrzną transformację. Myślę, że coś tu się dzieje. Ogarnia mnie lęk. No jest tutaj, ale nie powiedziałabym, że on jest na pierwszym e, planie. Mam długi. Ja bym powiedziała, że to kredyty może jakieś, albo nie wiem, nie, nie. Czasami wiecie co, dla mnie te długi to jest taka informacja, nie wiem, nieuzdrowione, nie, mm, niezakończone. Może nawet jakieś relacje, może coś gdzieś jest, wiecie, na poziomie serca, tak, że nie jestem w stanie tutaj, nie wiem, wyrównać tej energii, bo, bo może coś nie jest wyleczone, wszystko niszczę, przepraszam. Może przez to właśnie e, tutaj ten brak jakiś, tak, przez to coś, co jest tutaj nieuleczone, e, trochę tak jakby mm, dochodzi do takiego lęku, nie? Zajmij się sobą, jeżeli mam przyjść, to przyjdę. Tak, i to jest świetne, bo tutaj to mocno czuję. Tutaj ta osoba jest bardzo zawzięta, więc y, tutaj nic nie wyciągniesz sama, tak bym powiedziała nawet. Nawet tego nie rób, bez sensu, szkoda twojej energii, totalnie. Dosłownie. Bo tutaj ona jakby może mieć dużo deficytów takich, nie? Także jeżeli one są, no to tutaj choćbyś nie wiadomo co robiła, nic nie zrobisz. No. Jaka jest rada dla Ciebie w związku z tą osobą od Twojego rodu?
Nie oszukuj, nie trój, sny. No tutaj masz siebie nie oszukiwać. Jeżeli przychodzą Ci, nie wiem, może jakieś negatywne myśli, albo narzekanie, <laughs> jakiś narzekacz taki wychodzi, coś z tym truciem, no nie wiem, o co chodzi, Ty będziesz wiedziała, o co chodzi, możesz to też wyprzeć. Rób co chcesz, ale tutaj trzeba być ze sobą szczerym. Zwróć uwagę na sny, one mogą bardzo dużo mówić, pokazywać, bardzo często zapominamy o tych snach, a tam jest bardzo dużo podpowiedzi. Możesz nawet zacząć prowadzić ten dziennik snów, albo co odczuwasz, nie wiem, nawet może jak ta osoba Ci się przyśni, co od-, poczułaś, jak się z tym poczułaś na drugi dzień na przykład, nie? Co Ci to pokazało tutaj? Może tu chodzi o to oszukanie siebie. Nie wiem, no, rób jak czujesz. A, trzymam mocno kciuki. A, będę wdzięczna za komentarz, łapkę w górę, czy też subskrypcję. No, pa, pa!